Politycznie, a nie deklaratywny, a nie deklaratywnego antykomunizmu. Jest to rząd odejścia od okrągłego stołu, odejścia od grubej kreski, odejścia od tego wszystkiego, przeciwko czemu wielu panów na tej sali wielokrotnie zabierało głos. I jeżeli, i jeżeli dzisiaj, w trzecią rocznicę wyborów, to tak się przypadkowo złożyło, mam zaszczyt przy, przemawiać w parlamencie wolnej Polski, to chciałem powiedzieć niestety, że jest to jakby symboliczny powrót z powrotem, ze wszystkimi oczywiście zmianami, ale niestety jest tu element powrotu do kontraktu okrągłego stołu. W imię czego panowie sięgacie po władzę? Co macie do zaproponowania? Co właściwie chcecie? Istnieją pierwsze sygnały wychodzenia z recesji. Został zatrzymany spadek produkcji. Nie rośnie inflacja. Mamy dodatnie saldo handlu zagranicznego. I to są, i jest mniejszy od planowanego deficyt budżetowy za pierwsze cztery miesiące. To są pewne realne osiągnięcia. Robicie błąd polityczny i Polska tego błędu politycznego wam nie zapomni.
Sytuacja praktycznie wymaga rozstrzygnięcia w dniu dzisiejszym. Dlatego chciałbym zgłosić formalny wniosek o,
Panie pośle, panie pośle, nie ma formalnego wniosku o
o natychmiastowe głosowanie. To jest zupełnie inny wniosek.
Oświadczam, że nie składam rezygnacji. Ja chciałbym stąd wyjść tylko z jednym osiągnięciem. I jak do tej chwili mam przekonanie, że z nim wychodzę. Chciałbym mianowicie wtedy, kiedy ten gmach opuszczę, kiedy skończy się dla mnie ten, nie ukrywam, strasznie dolegliwy czas, kiedy po ulicach mojego miasta mogłem się poruszać tylko samochodem albo w towarzystwie torującej mi drogę i chroniącej mnie od kontaktu z ludźmi eskortą, że wtedy, kiedy się to wreszcie skończy, będę mógł normalnie na ulicę tego miasta wyjść i popatrzeć ludziom w oczy. I tego wam, państwo posłowie, panie posłanki, życzę po tym głosowaniu. Dziękuję bardzo.
Stwierdzam, że Sejm podjął uchwałę o odwołaniu Rady Ministrów.
Proszę bardzo. Zaraz, czy tam coś podać, jakąś kawę?
Krótka rozmowa i męska.
Dobrze, dawajcie tego pana, tak?
No, no, piętnaście minut temu dostałem informację, że o godzinie spotkania.
Potem po odwołaniu składam podziękowanie, sytuację dramatyczną, wniosek o M S W i M O N i czyszczę tak sobie U O P. I tutaj mam wolną rękę, panie.
Wolną rękę.
Dobra, dziękuję.
Udzielam teraz głosu panu posłowi Waldemarowi Pawlakowi, kandydatowi pana prezydenta Rzeczypospolitej na stanowisko prezesa Rady Ministrów. Proszę bardzo, panie pośle.
Panie Marszałku, panie prezydencie, Wysoka Izbo. Kiedy wyrażałem zgodę na propozycję pana prezydenta, były inne warunki, sytuacja była trudna. Dziś jest jeszcze trudniej. Sytuacja stała się dramatyczna. Urodziłem się w roku pięćdziesiątym dziewiątym na polskiej wsi, w systemie, który nie my, Polacy, wybieraliśmy. I ja tego systemu nie tworzyłem, ale chcę, te, chcę ten system zmieniać.
Trzeba z żywymi naprzód iść, przełamywać nienawiść, uprzedzenia w imię interesu państwa.
Klub Unii Demokratycznej udzieli poparcia kandydaturze przedstawionej Sejmowi przez prezydenta Rzeczypospolitej, pana Waldemara Pawlaka, na stanowisko prezesa Rady Ministrów.
Sojusz Lewicy Demokratycznej, zdając sobie sprawę z powagi sytuacji w kraju, z niezadowolenia społecznego, ze słabnącej pozycji Polski w świecie, z straconych ostatnich kilku miesięcy, będzie głosował za powołaniem pana posła Waldemara Pawlaka na stanowisko prezesa Rady Ministrów.
Kandydat na premiera, pan Waldemar Pawlak. Mam nadzieję, że trudności te będzie w stanie przezwyciężyć. Mam nadzieję, że będzie w stanie sformułować rząd, który będzie służył dobrze Polsce Ludowej. Polsce, przepraszam. Wysoka Izbo, proszę o wybaczenie.
Proszę o spokój, bardzo przepraszam, każdemu to się może zdarzyć, przejęzyk.
Cieszę się. <laughs>
Stwierdzam, że Sejm podjął uchwałę w sprawie powołania pana Waldemara Pawlaka na stanowisko prezesa Rady Ministrów.
Premier Jan Waldemar Pawlak.
Ciężka robota, ale
Myślę, że razem założymy jakiś kawałek.
jest. No ale ja polecam dużo.
Dobrze.
Słuchaj, właśnie. Trzeba by natychmiast kierowany.
Ja poprosiłem Włodarczyka, żeby tu ściągnął Szeremietewa i Macierewicza.
Będzie to w gabinecie premiera do Sejmu.
To mi się podoba.